Cześć kochani, w dzisiejszym filmie otwieram kalendarz adwentowy z Maybelline. Jest to wersja druga. Jeżeli chcecie zobaczyć, co jest tym pierwszym, to zapraszam Was, bo jest już film na kanale i zobaczcie tutaj naprawdę taki 3D. A ten kalendarz adwentowy kupiłam w Niemczech. Jeżeli w ogóle Was ciekawi, jakie kalendarze są właśnie w drogeriach niemieckich, to koniecznie zobaczcie mój film, bo właśnie byłam po kalendarze adwentowym, był taki wyjazd, więc możecie obczaić. Ale widziałam, że też jest dostępny w Polsce nieco drożej, więc wrzucam Wam linka do najtańszej oferty i wrzucam Wam również linka do tej takiej, kurczę, ni to bluzy, ni do takiego sweterka, który mam na sobie. Ma tak, jak widzicie, skórzane, ala skórzane wstawki. Zaczynamy od pierwszego okienka. Kalendarz adwentowy kosztował 50 euro, czyli w przeliczeniu na złotówki jest to 235 zł. I pierwszy kosmetyk jest to ich kultowy taki kremowy <laughs> cień do powiek, kolor Tattoo. Tutaj w opakowaniu wygląda bardziej na złoty, natomiast nazwa to jest On and On Bronze i spójrzcie, o wiele bardziej brązowy. Wychodzi tutaj średnio za okienko 9 zł 80 groszy. Numer 2, koniecznie sobie zerknijcie właśnie na kalendarz adwentowy Maybelline, taki złoty, który otwierałam w tym roku na kanale, i żeby sobie właśnie porównać. I tutaj mamy tusz do rzęs w takiej mniejszej pojemności, więc tak jak ja to mówię zawsze, idealnie na podróże, bo jednak tusze do rzęs dużo miejsca w kosmetyczce znajdują. Falsies Lash Lift, już Wam pokazuję szczoteczkę, jak wygląda. Zdecydowanie, słuchajcie, są to moje ulubione tusze, także szczoteczka taka troszeczkę powyginana. W ogóle jak otwierałam ten tusz, byłam przekonana, że szczoteczka <laughs> będzie z tej strony wystawać, no więc tak troszeczkę dziwnie trzymam, sorki. Trójeczka tutaj naprawdę dosyć spora, jestem ciekawa, co tym razem się trafi. I mamy tutaj bazę, pełnowymiarowy kosmetyk. Jest to Face Studio Prime i baza ma działanie nawilżające. Jest ona z kwasem hialuronowym. No i tutaj jest pojemność 30 ml. Numer 4. W ogóle kupiłam ten kalendarz adwentowy w drogerii DM. Pytacie mnie, czy w DM-ie w Polsce są kalendarze adwentowe. Ja nie widziałam, ale ja obserwuję ich na Instagramie i pisali, że pod koniec listopada mają być. Tutaj słuchajcie, w tym papierku już możecie zauważyć, że znajduje się pilniczek. Ciężko się otwiera w ogóle, tutaj wyciąga te rzeczy, ale to też jest plus, ponieważ dzięki temu te kosmetyki nie latają nigdzie. Także taki oto mamy bloczek, pilniczek, coś takiego. No, jak to się mówi, kalendarz adwentowy bez pilniczka to nie kalendarz. Piąteczka, więc brakuje jeszcze tylko lusterka i czarnej kredki. No mam nadzieję, że lusterka może nie będzie.
<laughs> Czarna kredka pewnie się pojawi. I jest lakier do paznokci z Maybelline. Właśnie używałam kiedyś lakiery do paznokci, jak jeszcze malowałam takimi klasycznymi, ale wiecie co, przy otwieraniu kalendarzy adwentowych to totalnie, no, zwykłe lakiery nie dają rady, bo szybko, szybko się odpryskują. Próbowałam kiedyś. I tutaj mamy Fast Gel i numerek to 11 Red Punch. Numer 6. Dajcie mi w ogóle znać, czy chcecie, żebym otworzyła na przykład takie kalendarze adwentowe z jedzeniem, ale jakieś, nie wiem, na przykład z zagranicy, takie przekąski. Napiszcie mi, tutaj coś ciekawego, muszę to otworzyć i to przetestować. Trochę mi się, słuchajcie, skojarzyło to z Hudą Beauty, taka grafika. To może być jakaś pomadeczka, ale już zobaczymy. O, tak jest, pomadka w kolorze Nude. Numer to 699 More Buff. Jest to seria Color Sensational i przepięknie pachnie. Bardzo fajna kremowa konsystencja. Wiecie co? Ona bardzo przypomina mi tą, którą ja uwielbiam, Charlotte Tilbury Pillow Talk. Rewelacja. Jak ma 7, więc oby więcej takich kosmetyków. Tutaj trochę się obawiam, bo duże okienko. Choć z drugiej strony może się pojawić jakiś, nie wiem, bronzer, róż. Uuu, ojej, ojej, tutaj niestety zauważyłam <laughs> rzeczy z tych okienek obok. Ale mamy tutaj płyn do demakijażu i to naprawdę duża pojemność. Słuchajcie, czy mamy ten produkt u nas w Polsce dostępny? Ja w ogóle nie widziałam z Maybelline produktów do demakijażu, albo może już dawno nie zaglądałam do ich szaf. 150 ml, więc naprawdę bardzo, bardzo spore. I ósemeczka tutaj na górze, malutka, więc być może jakaś kredka, konturówka, eyeliner. Zaraz zobaczymy. No tak jak mówiłam na samym początku, nie ma kalendarza adwentowego bez czarnej kredki i taka właśnie oto tutaj się pojawiła. Natomiast jak widzicie, jest ona taka mięciutka, nie taka typowa kredkowa, więc zdecydowanie takie bardziej wolę. Numer 9. Czyżby jakaś pomadka? W ogóle uwielbiam otwierać kalendarze adwentowe i zgadywać, co jest w środku, jednak nie udało mi się zgadnąć. Ten kosmetyk kojarzy, jest to produkt płynny róż do policzków. Ja nie przypadam za czymś takim. Jest to dwudziesteczka Rose Flash, ale pokażę Wam, jak wygląda na skórze. I uwaga, rozprowadzamy. Wydaje mi się, że jednak taka mniejsza ilość produktów tutaj powinna wystarczyć. No wiecie co, kolor ładny. Jestem ciekawa, jakby to w ogóle wyglądało, żeby na usta to nałożyć. Trochę w sumie też przypomina pomadkę, <laughs> którą przed chwilą testowałam. Numer 10. Zbliżamy się do połowy kalendarza adwentowego. I tutaj seria Super Stay. Mamy produkt bezbarwny do paznokci. Ja kiedyś używałam właśnie lakierów do paznokci z tej serii i bardzo fajnie mi się trzymały. Można to potraktować jako bazę bądź top. Dobra. Coś tutaj, słuchajcie, jedenastkę gdzieś widziałam. O, jest tutaj na samej górze, też taka dosyć spora. Może jakiś tusz do rzęs, na przykład pełnowymiarowy, bo w sumie mieliśmy tylko jeden, a Maybelline ma bardzo dużo tuszów do rzęs. I proszę bardzo, ja kocham ten żółty tusz do rzęs, taki klasyczny, ale tutaj mamy wersję inną, The Colossal Go Extreme. Także uwielbiam, uwielbiam te tusze. To są moje ulubione. Numer 12, kurczę, testowałam drogie, tanie tusze do rzęs i zawsze wracam do tego Żółciutkiego. Dobra, spróbujmy wyciągnąć jeden produkt, żeby nie spoilerować dwóch. Wow! <laughs> Nie udało się. Ale okej. Jest kredeczka i obawiam się, że będzie to kredka czarna, co jest trochę moim zdaniem dziwne, że dwie czarne kredki w jednym kalendarzu adwentowym. Akurat tego fanką nie jestem i sprawdźmy, czy trzynastka będzie pechowa, czy szczęśliwa, ponieważ mamy tutaj dosyć, dosyć duże okienko i jest tutaj jakiś gadżecik. Są to takie złote naklejki na paznokcie. Ja bardzo lubię takie ozdoby, więc myślę, że spoko. No ale wiecie, jest to taki typowy gadżecik, ponieważ nie jest to normalnie dostępne w sprzedaży. Czternastka. Czy będzie kolejny tusz do rzęs? Tak jest. A to jest, słuchajcie, mojej mamy ulubiony tusz do rzęs z kolei, bo on ma tutaj zupełnie inną szczoteczkę, Wam pokażę. Otworzę to i akurat zaraz oddam, bo jestem właśnie teraz u niej. I to jest taka typowo silikonowa, ta reszta, które Wam pokazywałam, to są takie mięciutkie włoski i ona jest właśnie w takim kształcie, więc też bardzo, bardzo fajna. Używałam kiedyś. No i numer 15, duże okienko, a w środku znajduje się lakier do paznokci w takim czerwonym, żywym kolorze. Numerek, jaki tutaj mamy? 501. Nazwa to Sherry Sin i numer 16 tutaj przed nami, czyli chyba kolejna kredeczka. Coś chyba się przesunęło, bo nie mogę otworzyć tego w odpowiednim miejscu. Zaraz zobaczymy, czy nic mi nie uciekło. Jest. I jest to konturówka. Świetnie. Z chęcią sobie przetestuję, jak będzie wyglądała na skórze, ponieważ kolor jest bardzo, bardzo ładny, taki różowiutki. Uwaga, taki jaśniejszy dość, wiecie co? Zawsze są takie przybrudzone róże, a ten taki nude, ale w kolorze bardziej takiego, nie wiem, baby pink. W sumie taki słodziakowy, 132 Sweet Pink nazwa. Siedemnasteczka zaraz obok. Co się w środku kryje? Uuu, tego to nie znam. Chyba wydaje mi się, że można tutaj poznać w tym kalendarzu więcej nowych produktów niż w tym poprzednim. Ale to musicie sami ocenić. Dobra, otwieram, bo tutaj coś zaklejone. Z serii Super Stay pomadki były naprawdę nie do zdarcia, a teraz mamy, słuchajcie, kredkę. Także sprawdźmy, jak wygląda jej kolor, ale mam nadzieję, że jednak da się zmyć, bo spójrzcie, <laughs> tutaj właśnie poprzedni kosmetyk, który testowałam, był troszeczkę nie do zdarcia, ale jaka to jest konsystencja. Tak to pięknie maluje. To jest naprawdę bardzo delikatne pociągnięcie i kolor przepiękny. Kurczę, podoba mi się ten kalendarz bardzo. Numerek to 15 i czas na 18, moją ulubioną, a w środku mamy bazę.
Pod makijaż dokładnie jest to, słuchajcie, produkt na pory Baby Skin, czyli coś w stylu, wiecie, jak Benefit. Tutaj jest taka mniejsza pojemność, ponieważ 10 ml. No i właśnie jak u Was jest z tymi bazami, bo ja przyznam, że na co dzień ich nie stosuję. Numer 19. W środku znajduje się, słuchajcie, gadżet. Na tym kalendarzu adwentowym, jak i na tym poprzednim była informacja, że jest tutaj przy współpracy z Invisibobble, więc mamy takie wsówki przezroczyste. Moim zdaniem są trochę lipne, jakoś mi się nie sprawdzają, gdzie bardzo lubię od nich gumki. Te scrunchies w sumie teraz najbardziej, ponieważ w środku jakby gumki jest sprężynka i jeszcze lepiej trzyma, ale te wsówki są takie o. Numer 20. W ogóle mam z Invisibobble kupiony kalendarz adwentowy, którego jeszcze nie otwierałam, więc myślę, że też niebawem się pojawi. I mamy tutaj kolejny lakier do paznokci. Myślę, że w takim spoko, spoko uniwersalnym kolorze, jeżeli chodzi o numerek, to 4 Bit of Blush. I 21, no tutaj mam pewność, że pojawi się kolejna kredka, ale to jest chyba konturówka do ust. Kolor Sensational. Także kolory, powiem Wam, że naprawdę fajne i też jest taka wykręcana. Mogę Wam pokazać ją od razu na skórze. Dużo takich różyków, ale jakie to jest mięciutkie. Uuu, pięknie. Nie ma tutaj numerku, ale jest nazwa Dusty Rose. Numer 22, co jak co, ale z tych drogeryjnych kosmetyków to ja naprawdę bardzo lubię Maybelline. Fajne są tutaj. O! I to jest coś, co kiedyś było naprawdę wielkim hitem. Kolor Tattoo. Natomiast słuchajcie, właśnie ten produkt kupowało się, żeby robić czarne kreski. W ogóle kiedyś bardzo były popularne takie eyelinery właśnie w kremie. No i powiem Wam, że z Maybelline też był taki dedykowany. Super. Ale właśnie nie wiem, chyba nie są już popularne te Color Tattoo produkty. Panda! Piesek mi coś buczy. I numer 23. Czyżby kolejna kredka? Fajnie byłoby na przykład, żeby się pojawił produkt do brwi, bo tutaj właśnie ich nie było. Ej, no nie mówcie, że kolejna czarna. Bez kitu. No dobra, jednak jest nadzieja, ale jest to niebieska kredka, więc nie wiem, czy ja ją do czegoś użyję, choć słyszałam, że do takich piwnych, do brązowych oczu spoko będzie to wyglądało. No i czas na ostatnie okienko 24. No tutaj bym obstawiała, że będzie jakiś pełnowymiarowy tusz do rzęs i tak właśnie jest. Ten czarny jeszcze nie był przeze mnie używany, ale z chęcią sobie wytestuję. Także kochani, spójrzcie, jaka ciekawa szczoteczka. No tutaj jestem zadowolona, że ją otworzyłam, ponieważ czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałam. O, teraz chyba będzie ją dokładnie widać. Taka bardzo, bardzo nietypowa. I uwaga, kochani, tak przedstawia się całość. Wszystkie kosmetyki, które znalazłam w tym kalendarzu adwentowym. No powiem Wam, że naprawdę według mnie całkiem spoko. No co do czego można by się przyczepić, pilniczek, naklejki, no i te ewentualnie wsówki, ale reszta, kurczę, te produkty do ust naprawdę w fajnych kolorach, natomiast takich bardzo zbliżonych, nie było tutaj, nie wiem, jakichś czerwieni, czy czegoś bordowego, ale wydaje mi się, że większość osób właśnie takie nudziaki, że tak powiem, nudne kolory, no to używa. No i niecała dyszka za okienko, myślę, że naprawdę, naprawdę git, więc jeżeli uda Wam się gdzieś dorwać ten kalendarz adwentowy w Niemczech, polecam, a dla osób, które chciałyby go dostać w Polsce, no trochę nieco drożej, to wrzucam link do aukcji, która jest najtańsza na obecny moment. No i kto czekał na pieska, <laughs> proszę bardzo, doczekał się. Panda, słuchajcie, zawsze wyczai, że jest nagrywka, czy jesteśmy u siebie w domu, czy nie. <laughs> To zawsze wie, że musi się pokazać. Dziękuję Wam za oglądanie. Kto obejrzał odcinek do końca i ma ochotę skomentować, zapraszam do napisania różyk. Zobaczymy, kto uważnie ogląda. Przypominam, że codziennie pojawiają się odcinki z otwieraniem kalendarzy adwentowych. Buziaki Wam przesyłam i do jutra. Pa, pa!